Jaki był prawdziwy cel wczorajszego orędzia Jarosława Kaczyńskiego? Do kogo tak naprawdę było ono skierowane? I czy jest to znak, że partia rządząca czuje się tak pewnie, czy właśnie zaczyna odczuwać, że grunt zaczął jej uciekać spod nóg? Wszystkich widzów, którzy chcieliby, żebym zajmował się tylko teoriami, na przykład psychologicznymi, bardzo przepraszam, że znowu poruszam ten temat, ale no, nie mogę ukryć, że jest to sprawa, która martwi mnie, którą się przejmuję, to co się dzieje obecnie w naszym kraju, ten szerszy kontekst. Martwię się o swoich bliskich, martwię się też o nasz kraj, o swoją przyszłość, o to, co nas w tej całej sytuacji, w tym, no nie ukrywajmy, konflikcie czeka. Oprócz tego dostaję też sporo od Was wiadomości, maili, w których prosicie, żebym się wypowiedział, żebym zajmował stanowisko. Padają takie argumenty, że jestem autorytetem dla wielu osób. Trochę nie ukrywam, przeraża mnie ta myśl, że jestem w ogóle autorytetem dla kogokolwiek, bo uważam, że bycie autorytetem nawet dla jednego człowieka to jest gigantyczna odpowiedzialność, nie mówiąc już o tym, jeżeli rzeczywiście mam jakiś autorytet wśród większej grupy ludzi. Bardzo bym nie chciał nigdy dawać nikomu fałszywej nadziei. Absolutnie nie chciałbym, żeby komuś stała się krzywda przez moje słowa. I myślę, że bardzo wiele autorytetów, które dość pochopnie daje przeróżne złote rady, wypowiada się, stawia różne swoje twierdzenia i porady, nie bierze w ogóle za to odpowiedzialności. Dlatego bardzo mocno staram się zastanowić, zanim coś powiem. Robiąc więc teraz materiał, co naprawdę powiedział Jarosław Kaczyński, bardzo bym nie chciał, żeby to był też pewnego rodzaju tak zwany mansplaining, czyli sytuacja, w której to jaśnie oświecony mężczyzna tłumaczy tym biednym, zagubionym kobietom, jak działa świat, na czym polega rzeczywistość. Bardzo nie lubię tej postawy i uważam, że wszystkie kobiety i w zasadzie wszyscy dobrze zrozumieli, co chciał w swoim orędziu powiedzieć Jarosław Kaczyński. Niemniej jednak ja osobiście zwróciłem uwagę na dwa punkty i chciałbym się podzielić z Wami moimi przemyśleniami, bo może będzie to dla kogoś jakaś dodatkowa, wartościowa perspektywa. Jeśli jesteście ciekawi moich odczuć, moich przemyśleń po tym wczorajszym orędziu, to zostańcie ze mną. Jeśli nie jest to Wasza ostatnia wizyta na tym kanale i w tym generalnie co tworzę jako człowiek absurdalny, to serdecznie też zapraszam na swój Instagram po więcej inspiracji, jakichś przemyśleń, więcej dyskusji. Głównie skupiam się na tematach psychologicznych, trochę filozoficznych, literaturze, no ale też kiedy sytuacja jest wyjątkowa, staram się czasem zabrać głos w ważnych, palących wydarzeniach, więc zapraszam też tam. Teraz do moich przemyśleń co do orędzia. Od wczoraj pojawiło się mnóstwo głosów i ciężko chyba o tym nie wspomnieć, że przemówienie prezesa Jarosława Kaczyńskiego Mogło się mocno skojarzyć ze słynnym przemówieniem generała Jaruzelskiego wprowadzającym stan wojenny. No, podobieństwo samej stylistyki, nawet sposobu mówienia, dobieranych słów, argumentów jest tutaj uderzające. No i myślę, że jest to niezła farsa, biorąc pod uwagę, jakie teoretycznie idee Prawo i Sprawiedliwość, obecny rząd, chce sobą reprezentować. I myślę, że słowo farsa nie jest tu zupełnie przypadkowe. Słoweński, nieraz przeze mnie cytowany filozof Slavoj Žižek, on napisał nawet taką książkę Od tragedii do farsy i nawiązuje on w niej, zresztą często w swoich wypowiedziach, nawiązuje do takiego przemyślenia Karola Marksa, takiego stwierdzenia, że mianowicie historia zawsze powtarza się dwa razy, najpierw jako tragedia, a później właśnie jako farsa. I ciężko nie kojarzyć wielu, nie tylko tej sytuacji, tego wczorajszego orędzia, wielu praktyk, działań, sposobu działania, modelu budowania państwa przez Prawo i Sprawiedliwość, jednak z systemem znanym z PRL-u, z systemem socjalistycznym i jest to w pewnego rodzaju właśnie taka tragikomiczna farsa w bardzo wielu, wielu obszarach. Dlaczego tak się w ogóle dzieje? Nie chcę w ten sposób nikogo usprawiedliwiać, ani też nie potępiać tylko z tytułu kwestii urodzenia, ale jest trochę tak, że w naszej tej paradoksalnej, absurdalnej ludzkiej psychice, że bardzo często powielamy schemat, który po prostu znamy, w którym gdzieś tam wychowywaliśmy się całe życie. No jednak liderzy obecnie rządzącej Zjednoczonej Prawicy to są ludzie, którzy wychowywali się w tamtym systemie, to są ludzie, którzy tamten system znają najlepiej i nawet jeśli przyświecały im idee zmiany państwa, stworzenia czegoś nowego, stworzenia czegoś lepszego, mogą te wzorce po prostu jednak kopiować, ponawiać. Takim chyba najbardziej jaskrawym, ale też drastycznym przykładem w ogóle z historii takiej sytuacji jest historia, zachęcam do zapoznania się, takiego państwa afrykańskiego Liberii, które powstało jako Liberia w XIX wieku i było to państwo, które zostało stworzone przez, tutaj różne organizacje filantropijne amerykańskie się w to zaangażowały, ale jakby do tego państwa wysłano wyzwolonych czarnoskórych niewolników amerykańskich, żeby oni mogli teraz, już będąc wolnymi ludźmi, zbudować sobie swoje państwo tak jak oni chcą. No i dostali oni na to pewne środki. Teraz oczywiście Liberia nie była pustynią, nie była pustym krajem, tam mieszkała ludność tubylcza i teraz ci mający finansowanie, mający z tego tytułu siłę, wyzwoleni amerykańscy czarnoskórzy niewolnicy, podbili tamte tubylcze plemiona i przekształcili je dokładnie w niewolników, takich samych, a nawet w jeszcze gorszych czasami warunkach niż sami wcześniej mieli. Mieli oni, mieli ich rodzice, ich rodziny. I teraz jak to jest możliwe, że ktoś, kto nienawidził system niewolniczy, może go później ponownie stworzyć dla innych ludzi? Ale tak trochę działa, tak jak właśnie powiedziałem, jest taki silny mechanizm w nas, że trochę nie potrafimy czasami uciec nawet przed tak tragicznymi, patologicznymi wzorcami Do jakich zostaliśmy wychowani. Jakby postrzegamy tylko świat przez tą swoją perspektywę tego, co niestety, niestety znamy. I mam taką obawę i mam taką obserwację, że jest to mocno przypadek chociażby wczoraj występującego w orędziu prezesa. No dobrze, ale to tak naprawdę temat poboczny. Co bardzo mocno zwróciło moją uwagę we wczorajszym wystąpieniu Jarosława Kaczyńskiego?
W szczególności musimy bronić polskich kościołów. Musimy ich bronić za każdą cenę. Polskich kościołów, kościołów.
Mianowicie bardzo uderzyło mnie to, jak powtórzył kilkukrotnie, że należy w tym momencie bronić kościołów. I to, co jest dla mnie takie jaskrawe w tej wypowiedzi, to to, że nie stwierdził on kościoła, kościoła jako wspólnoty, kościoła jako instytucji, kościoła jako ludzi wierzących, kościoła jako może w pewien sposób rozumianego Boga, wiary, ale kościołów, czyli tych fizycznych elementów, tych stojących budynków, które często oczywiście zabytkowe, często mające wartość materialną, ważne niewątpliwie i w warstwie symbolicznej, i w tej warstwie nawet takiej materialnej dla osób oczywiście wierzących, ale z perspektywy wiary, z perspektywy człowieka wierzącego, z perspektywy religii, tak naprawdę najmniej w tym wszystkich istotnych. I myślę, że to było nieświadome tak postawienie sprawy, ale jednak przeczuwam, że pokazujące prawdziwy stosunek, taki bardzo instrumentalny, jednak uważam, że cyniczny właśnie do Kościoła, do wiary, do ludzi wierzących. Samo to podkreślenie, że chodzi o budynki, że chodzi o kościoły, że nie chodzi wcale o tą wspólnotę tak naprawdę wiernych, o którą rzekomo obecny rząd się tak troszczy. No dobrze, ale teraz moim zdaniem najważniejsze. Dlaczego w ogóle pan Kaczyński nawiązywał tutaj do kościołów, do Kościoła, dlaczego to było i co było właśnie głównym celem jego orędzia w tak postawionej sprawie? Moim zdaniem celem głównym tej wypowiedzi wczorajszej było zaznaczenie i przesunięcie linii sporu ze sporu, jaki w zasadzie rozpoczął tą sytuację, czyli konfliktu pomiędzy kobietami przede wszystkim i polskim społeczeństwem, któremu bardzo nie podobało się orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, i konfliktu z rządem. Jakby tutaj to orędzie ma na celu przesunięcie tej linii sporu, pokazanie niejako przed narodem, przed ludźmi, że nie, nie, to jest spór pomiędzy Kościołem a ludźmi, którzy w jakiś sposób atakują ten Kościół, oczywiście tutaj nazywanymi, nie wiem, skrajnie lewicowymi bojówkami i tak dalej, i tak dalej, czy niewierzącymi, więc jakby próbuje się pokazać, że konflikt tutaj jest pomiędzy wierzącymi a niewierzącymi w tym kraju. Rząd niejako jest z boku tego konfliktu, nie jest wcale takim Głównym powodem, powoli się wycofuje z tego, że jest głównym powodem tego konfliktu, że on do niego bezpośrednio doprowadził, stawia się jakby reaktywnie w pozycji obrońcy tego kościoła, który nagle został zaatakowany tutaj przez ludzi. Myślę, że to też pokazuje, jak instrumentalny stosunek do Kościoła ma partia obecnie rządząca, ma Jarosław Kaczyński. Jestem bardzo ciekaw, czy w Kościele, gdzie no też są w jego władzach niegłupi ludzie, jest dostrzegane, jak w tym momencie są oni trochę rozgrywani, wmanewrowywani i wykorzystywani jako zasłona przed, jakby dla rządu, ale to jakby pomijam ten problem. Ja w ostatnim odcinku już zaznaczałem, że generalnie jestem przeciwnikiem takich aktów, nie wiem, zakłócania mszy, manifestowania w kościołach, atakowania kościoła jako takiego. Myślałem jeszcze dużo o tym temacie, dużo argumentów wy mi dostarczyliście, dlaczego tak trzeba robić, dlaczego Kościół jest absolutnie stroną tego sporu i zgadzam się, że Kościół postawił się przez różne swoje działania w ostatnim czasie i tak mocne wspieranie tych inicjatyw, które zakończyły się tym orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego, postawił się w roli strony i niejako strony skonfliktowanej z tą całą częścią społeczeństwa, której bardzo nie podoba się to orzeczenie i nie podobają się różne, różne działania rządu, więc Kościół jakby zaangażował się jako taki jasny polityczny sojusznik również tej teraz partii rządzącej. Mimo wszystko uważam, że trzeba bardzo rozsądnie, ostrożnie podejść do tej sytuacji, bo taka dokładnie była strategia rządu Zjednoczonej Prawicy od początku. Uważam, że ta cała sytuacja z tym orzeczeniem i z Trybunałem miała właśnie posłużyć temu, żeby odsunąć nieradzenie sobie w innych obszarach, szczególnie epidemii rządu, odsunąć ten temat, zastąpić go konfliktem wierzących z niewierzącymi w tym momencie, więc niejako napuścić tutaj tą stronę konfliktu w stronę taką światopoglądową, w stronę wyznaniową. I teraz myślę, że to jasne wskazywanie przez prezesa Kaczyńskiego, że tam jest konflikt i też prowokowanie w ten sposób. Ja myślę, że w ogóle nie przypadkiem tego orędzie pojawiło się nie w telewizji, tylko w mediach społecznościowych. Też pokazuje, do jakiej grupy ono przede wszystkim ma trafić. Czyli to jest taka trochę prowokacja, że my będziemy bronić kościołów, żeby jednak ludzie młodzi, ludzie wkurzeni w tym momencie, cała ta część społeczeństwa pomyślała sobie, że wiadomo, jak to działa, jeżeli komuś się coś zakazuje, to jeszcze bardziej często, często denerwuje i motywuje do tego, żeby pokazać właśnie to nieposłuszeństwo w ten sposób. Ale myślę, że partia rządząca bardzo boi się w tym momencie tej sytuacji, w której i te protesty są dla niej tak groźne, bo ta milcząca większość społeczeństwa, znaczy ta większość społeczeństwa pozostaje trochę milcząca i jest coraz bardziej zrażona do partii rządzącej, chociażby tym, czuje się mocno oszukana tym, jak przebiega epidemia, że miało nie być drugiego lockdownu, jest wprowadzony drugi lockdown, jeszcze kilka innych kwestii, ustaw, sytuacji. I teraz nawet jeśli to są nadal zwolennicy, którzy by poszli do urn i zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość, albo niedawno to zrobili, zagłosowali na ich prezydenta, to ci ludzie niejako teraz Nie mają aż wcale takiej ochoty bronić tą partię. Trochę partia robi się dla nich obojętna, trochę robi się taka obojętnie negatywna, nie ma już tych takich ciepłych emocji. I teraz nawet ta mniejszość, tak mocno zdeterminowana, zaangażowana, protestująca, robi się niesamowicie dla rządu w tym momencie groźna, skoro reszta ludzi nie chce niejako bronić tego rządu teraz przed tymi protestującymi. Więc <clears throat> szuka się tej linii sporu, która pobudzi tą milczącą większość, zaangażuje ją i wśród tej milczącej większości społeczeństwa jednak bardzo dużo jest osób wierzących. Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica przedstawi im się w tym momencie, zdoła ich przekonać, że jest tym mniejszym złem, możecie nas nie lubić, mogliśmy was zawieść w tematach epidemii i tak dalej, ale zobaczcie, atakowany jest teraz Kościół, atakowani jesteście wy, atakowana jest taka wiara, wasza wiara, to w jaki sposób znów koalicja rządowa może tych ludzi do siebie przyciągnąć. Dlatego w tej walce, w tym manifestowaniu przeciwko Kościołowi, przeciwko pewnym patologiom, które w tym Kościele występują, przeciwko temu, że hierarchia kościelna wchodzi w ten polityczny sojusz z władzą, przeciwko, jakby w protestach przeciwko temu, bardzo zachęcam i apeluję, żebyśmy uważali i nie dali tej większości wierzącej społeczeństwa poczucia, że to z nimi walczymy, że to ich atakujemy, że to na ich symbole, na ich wierzenia napadamy, to ich w jakiś sposób znieważamy, bo dokładnie na tym zależy partii rządzącej. Mówię, uważam, że to orzeczenie Trybunału nieprzypadkowo pojawiło się teraz, bo właśnie o to chodziło, żeby rozgrzać ten konflikt światopoglądowy między wierzącymi a niewierzącymi. To, czego partia się nie spodziewała, to że z taką siłą i determinacją, wydaje mi się, wystąpią przeciwnicy tej ustawy i że reszta ludzi aż tak się nie porwie na ich obronę, dlatego teraz starają się to podgrzać, podsycić, żeby ten konflikt był tam, a nie na linii rząd i ludzie, którzy w tym momencie mają tego rządu w dużej mierze dość. Pojawia się też teraz wiele głosów osób, które oczywiście mają prawo być zawiedzione, być złe na Kościół, na przeróżne postępowania ludzi wierzących i tak dalej. I jakby jest to uzasadnione, ale pojawiają się takie głosy, że nie wiem, nawet Kościół jest odpowiedzialny za całe zło, które się dzieje w tym państwie. Oczywiście tak nie jest, że Kościół jest odpowiedzialny za całe zło i pełni od lat, od początku swojego istnienia, chociażby w strukturach państwa polskiego, tylko jednoznacznie negatywną rolę. Ja jako osoba niewierząca, bardzo mocno nie identyfikująca się z Kościołem, mimo wszystko muszę oddać, że w powstaniu państwa polskiego, w przetrwaniu państwa polskiego na wielu etapach, od takiej strony kulturowo tożsamości narodowej, Kościół odgrywał swoją rolę podczas zaborów, podczas wojny, podczas walki jakby z systemem socjalistycznym, komunistycznym w PRL-u. Przede wszystkim to jest też miejsce, które bardzo wielu ludziom pomaga, daje im jakąś nadzieję, pomaga im się zmierzyć z ich egzystencjalnymi wyzwaniami, kryzysami w taki sposób. Ja absolutnie nie mogę tego oceniać, że nie wiem, że ludzie nie mają odwagi spojrzeć na to jakoś inaczej, więc Kościół, religie zorganizowane mają swoją rolę i myślę, że pozostaną z nami, bo są bardzo wielu ludziom potrzebne.
Niemniej jednak myślę, że tak jak wspominałem, mądrze piętnując i walcząc z tą patologią, i to powinno być celem, zwalczenie patologii, które występują w hierarchii, w Kościele, jego zaangażowania w politykę, jego angażowania się w sfery życia, w które nie powinien on się absolutnie angażować, jest bardzo ważne. To musi być mocno podkreślane, tylko to musi być zrealizowane z głową. Musimy jakby poszukać rozwiązania, które będzie, tak jak powiedziałem, optymalne. Nie będzie przysparzało wrogów, a będzie się skupiało na tym, co jest najbardziej szkodliwe w tym momencie. Uważam, że tutaj jest potrzebna tak długofalowo taka postawa bardzo stanowczej, zdrowej asertywności społeczeństwa wobec Kościoła, państwa wobec Kościoła, czyli określamy jasno granice, bardzo mocno jej pilnujemy, jednocześnie jednak nie posuwamy się do agresji wobec tej drugiej strony. I tak na sam koniec ja osobiście uważam, ktoś się może ze mną nie zgadzać, ale że najzdrowszy dla funkcjonowania państwa najzdrowsza jest taka sytuacja, kiedy Kościół i na przykład rządząca opcja polityczna są ze sobą w lekkim konflikcie, są lekko wrogo do siebie nastawione, bo uważam, że to wtedy prowadzi, że wzajemnie patrzą sobie wtedy na ręce i się bardzo mocno kontrolują, a to jest z korzyścią, moim osobistym zdaniem, dla całego społeczeństwa. Tak na sam koniec trzymam kciuki jeszcze raz za wszystkich protestujących, staram się wspierać. Uważam, że należy nam się państwo, gdzie prawo, gdzie te elementarne prawa i rozsądek i logika są po prostu przestrzegane, więc to jest ważny, być może historyczny moment, jeżeli chodzi o nasze państwo, o nasze społeczeństwo. Z taką jeszcze tylko myślą, nawiązującą do tego wszystkiego, co mówiłem po drodze, chciałem Was zostawić takie fajne słowa Fryderyka Nietzschego, które chciałbym, że z jak dużą determinacją nie będziemy działać, protestować we wszelkich sytuacjach, żebyśmy o tych słowach pamiętali. Nietzsche zwykł mawiać, że walcząc z potworami, pamiętajmy, żebyśmy sami się nimi nie stali, więc bądźmy lepsi, bądźmy tą lepszą stroną, co nie znaczy, że nie absolutnie zdeterminowaną, może być i wulgarną, może być i bardzo stanowczą, bardzo zdeterminowaną, konkretną, ale jednak no, nie wchodzącą w buty tych złych, tych gorszych w tej całej sytuacji. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Myślę, że już niedługo. Trzymajcie się.